A te kociaki z tej strony Kushina. Jesteśmy w kolejnym odcinku z gry The Sims cztery Kushina z D L C. Ostatni odcinek w tym tygodniu. Tak. Ostatni odcinek w tym tygodniu, ale nie kończymy serii, także spokojnie. Nie macie się co bać, seria się nie kończy. Nie zostawię was szesnastoma odcinkami, nie jestem chora na głowę. Powiedzmy, chciałabym ten dodatek ograć tak w osiemdziesięciu procentach, <laughs> powiedzmy. Aczkolwiek nie wiem, czy to się uda nawet w takim stopniu, ale chciałabym przynajmniej doprowadzić do tego, żeby na wszystkich trzech dzielnicach nie było w ogóle śmieci. Albo chociaż trochę mniej ich było. I wtedy będziemy kończyć serię. Dopiero wtedy. No jakby nie, nie ma opcji, nie kończymy tak szybko serii. Też mam nadzieję, że w ogóle robię dobrą karierę, nie? Nie żeby coś. Dobra, to tak. W tym odcinku zajmiemy się dziećmi. Ciąg dalszy. Tylko że dzisiaj, słuchajcie, pójdziemy sobie na parcelę publiczną, bo chciałabym, żeby kurczę one się tutaj, wiecie, rozwijały jako tako. I miały jakieś fajne tutaj wspomnienia w przeszłości, w przyszłości.
Snipa. Erky. Weevil Skloon.
Dobra, młoda, nie ten strój.
Tourism Bear.
Patrz, tu masz buty, masz. Masz, masz.
Nunizarda.
I mamy lato, mamy pierwszy dzień lata. A co się za tym składa? W następnym odcinku przebieram ich wszystkich. Ze wszystkich absolutnie strojów, jakie mają, i robię im metamorfozy. Być może młodej urosną włosy. Być może. Nic nie mówię, czy tak, czy nie. Ale tak myślę, że na spory procent jest taka szansa, że jej po prostu urosną włosy. Wróć. Wróć. A jak jej urosną włosy, to wiadomo, będzie troszkę inaczej wyglądać i mam nadzieję, że wam się to spodoba. Bo mamy sporo nowych kudełków dla dzieci i myślę, że to może być całkiem ciekawą opcją. Nie mówię, że tak będzie, ale mam nadzieję, że tak będzie. I słuchajcie, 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 i jedziemy.
Dzisiejszy dzień
Chonkavi.
sobie spędzimy z rodziną, całą rodziną, no by nie było, z całą rodziną spędzimy sobie w mieście, znaczy w mieście, na mieście. Aha. Dobra. Błędy, ach te błędy, najwyżej ich pociągniemy.
Nui.
Najwyżej,
Bobina.
najwyżej ich, słuchajcie, weźmiemy w inny sposób. Chociaż to bardzo źle brzmi. Czyli po prostu ich przeciągniemy ze sobą do miasta. To tak myślę, czy do Oazy jechać, czy do Wierzbowej, czy do, powiedzmy, nie wiem. Hmm. Tu nie, tu nie, tu nie. Tu nie. Tu nie, tu nie. Albo tu. Hmm. Bo tak, jeden ten park, co mamy tu, jest całkiem spoko opcją, trzeba by go w sumie przerobić na jakiś inny, um, ewentualnie tu, albo trzecią opcję moją na teraz, to gdzie to jest? Bo tu ma takie strasznie podobne, to to jest Windenburg? Chyba Windenburg. Chyba Windenburg, czyli... A nie, dobra, czyli tutaj nie mamy. To idziemy, słuchajcie, planem A. Tu. Planem A. Tu. Albo nie, idziemy, słuchajcie, do Oazy Zdrój, bo w Oazie nas nie było dawno. Ba, w sumie nawet bym rzekła, że nigdy nas nie było w tej serii. A na pewno, słuchajcie, sobie przerobimy... Yy, przerobimy. Tak, przerobimy sobie park w Oazie na jakiś inny. Tylko nie wiem, czy w tym odcinku... W sumie nie. Po pierwsze, moi drodzy, bujaczek musi wejść. To jest konieczne. Po drugie, przenosimy dzieci do nas. Belfegory nasze dwa. Piękne.
Clevite
Smok, smok.
Nisoda Saburano? Baruda Kampol. Lumbik Yarl.
I robimy, słuchajcie, tutaj ognisko. Znaczy nie tutaj, ale ogólnie to by się przydało zrobić ognisko.
Yipsy.
Sanzibe to Wabe.
Ta ma fajne włoski, ta mała, ta blondyneczka.
Tibo Manza.
Ej, co jest z tą grą nie tak? What the fuck? Osiądzie w grach, no. I teraz się będzie wszystko ładować, spoko. W sumie można by zrobić coś. Tutaj jakąś pikantną zupę. Aha, czyli tu się robi te te, dobra. Spoko. Robimy pieczone ziemniaki. A ja pójdę sobie daleko, daleko, tam daleko gdzieś tam, tu w te okolice i otworzę skałę, znaczy wybiję tutaj wejście. Nie! Chodź do nas jak chcesz. Dobra, w sumie jest niedziela, można w sumie klub cały zawołać. Oczywiście myszkę straciłam. Dobra. Chodźcie klub. Jak się bawić, to się bawić, a nie. A nie udawać. Czy coś. Strasznie mi się tutaj w tej, w tej oazie podoba, strasznie mi się w tej oazie podoba mm, ten. No. Strasznie mi się w tej oazie podoba, wybaczcie moje zawieszenie. Strasznie mi się w tej oazie podoba ten, mm, jest ten, tak. No, ja i moja, moja yy, artykulacja. Strasznie mi się w tej oazie podoba woda. To chciałam powiedzieć od samego początku. Nie wiem, jest taka urocza, mistyczna. I ja tu weszłam po domek, bo widzę, że coś popsułam. Zresztą jak zwykle. Cała ja. Dajmy im tu domek, dajmy im takie zabawki na tą parcelę.
Co by nie wywoływać chaosu, bierzemy biało-czarne. Opowiedz historię. Tutaj. Młodka przyszła, patrzcie, siema. Cześć! Dobra. Chwila. Jeszcze ognicho im tu walniemy. Ognisko. Usmaż. Cokolwiek. Tylko ja bym chciała, kurczę, to duże ognisko. Bo to małe mnie tak mało satysfakcjonuje jakoś. Dobra, mamy. Mamy jakaś tu. Dobra. I można by w sumie dać jeszcze to. Bo czemu nie? Bo kto mi zabroni? A że majówka jest takim czasem, gdzie z reguły ludzie po prostu siedzą. E, no dobra. Skoro tak. Ja się nie będę wtrącać. Bo tutaj zabawy. No bo tu młody się bawi. Korzystaj obiekt typu domek zabaw można znaleźć poza domem. To obiekty typu domek do zabawy można znaleźć w trybie kupowania. Budowania, przepraszam, pod kategorią poza domem. Hmm. Ciekawe. Czy to nie jest to? Domek do zabawy. Obiekty parku. Zajęcia poza domem. No przecież to jest to. No przecież to jest to. Nie rozumiem. Ta gra mnie buntuje. Ogień, sieczka z mózgu. I T P. Potańcz. Nie, nie jestem ja, to sobie lepiej w piasku. Jakieś zamki. Inne kołomyje.
Jakieś kumlańce robię. <laughs> Kulańce.
Unya.
Jezus Maria, ale ta tekstura przed chwilą była creepy, to też. Widzieliście to? Jak nie, to sobie cofnijcie. Dobra, mm, tak. No bo to jest nasza córka, matko boska. Co? Chodźże tu. Chodźże tu. Głupie dziecko. Dobra, moda. Wyparowywuj. Sio. No, bo brat się musi wykąpać. Siostra, przykro mi, ale ja zasługuję bardziej niż ty. To mam w wodzie. Ciekawe, jak ja to mam zrobić. No nie wiem. Dowódź. Patrz, co się dzieje.
Ma Visa. So so.
Okej, pięknie. Dowódź drewna i graj z ogniem, bo nie, pa pieniądze. Jest spoko opcją. Dobra. Wyjdź. Idziemy, słuchajcie, tam, bo tam jest yy, ten z tą wodą całą. To wiadro. Znaczy, Boże, wiadro z wodą, wiadro z tymi. Nie z wodą, a z tym. No. Wiecie z czym. Z balonami na wodę, o. To chciałam powiedzieć. I się zgubiłam, bo nie wiem, gdzie to jest. Ojej. O, mam. Znalazłam, nieważne. Proszę napełnić balony z wodą. Ruchy, ruchy. Dobra.
Młoda jeszcze nie jadła. To zrobimy tak, ja podam jedzenie teraz, bo Kamil już podawał raz, to zrobimy... Ale w sumie można by zrobić tutaj jakąś pikantną zupę, bo czemu nie?
Yips.
A w przyszłą niedzielę, moja droga, zrobimy... W przyszłą niedzielę zrobię sobie, słuchajcie... Oczywiście w przyszłą niedzielę film zaraz, żeby nie było, a nie teraz w niedzielę. W realną. Za tydzień w Simsach w niedzielę zrobimy sobie imprezę, słuchajcie. I zrobię sobie... Um, zrobię sobie um, tą... Boże, ja tam zrobię M, M, I, E, U, A I, i tak dalej. Ja już tak robię za dużo stanowczo, ale zrobimy sobie generalnie najlepszą imprezę na świecie. Dobra. Idź. Czekać. Zrobimy sobie imprezę z kiełbaskami. Tu masz kibel, ej. Tam masz bliżej. Stój! Ty, Stefanie, Jezu, co dziecko głupie, naprawdę. Nie ogarniam. Tempe dziecko mamy, tempe. Ale ty też sobie skorzystaj. Oj, dostawali głowę. No nic, trudno, takie życie. Nie można mieć wszystkiego. Ładnie się pocałujcie.
Dahish.
No. To swoje umiejętności musi wejść w tą serię. Dobra. Znowu Berta dzwoni, damy jej kolejne pieniądze oczywiście, bo dalej jestem ciekawa. Już prawie się udało rozkręcić filmę. Jestem na ostatniej prostej, ale yy, moje środko wygasa. Możesz mi dać pożyczkę dodatkowy tysiąc? Jasne. Ciekawe, jak się zakończy, bo jestem mega ciekawa.
Shinoi. Oh, Wibney. Ah.
Rugi Payum.
Ja wiem, że to jest podstęp, nie? Żeby od nas jak najwięcej hajsu wyciągnąć.
Mario Manza.
Nie ukrywam, ale jestem ciekawa, jak to się zakończy. Dlatego też to brniemy. Brniemy jak nie wiem w co.
Enu.
Jak to w co.
Yakalau Doomba.
Możecie dzieci barabara, czy nie za bardzo?
Yadarek.
Sanjil, Shani,
Słodka gadka.
Banumi. Merkel Zero?
Noma, Shirsha Gibaru, Winhar.
Powiedz mi, jaka piękna jestem, potem spróbuj uwieść i pocałuj w policzek.
Arm?
Ooh.
No.
Ooh.
Dzieci to dogadają. Bawią się dobrze.
Gabla Yamito.
Świetnie. No, głupie miny.
Nabroy Winka. Kazoo Zupal.
Ja myślę, że tak sobie tu posiedzimy, słuchajcie, do godziny dwudziestej pierwszej maksymalnie i wrócimy do domu. Weźcie sobie razem jedzenie. Albo i nie. Matulka, możesz zakończyć zupę, albo to Kamil? Dziękuję. Jesteś kochany. Kaj, ty leziesz! Ej. Halo. Proszę zakończyć zupę. Proszę zakończyć zupę. No.
Ishkawangi.
dwudziesta pierwsza dwanaście, to słuchajcie, jemy ostatni posiłek tutaj na tej parceli i idziemy do domu. Nie mogę się doczekać, yy, aż nasze dzieci dorosną, będą nastolatkami. Wiecie, zaczną żyć własnym życiem. A my będziemy dorośli. A potem umrzemy sobie razem. To będzie takie romantyczne. Ojej. No, tu jest ciocia Tobi, ciocia Młotka. Patrzcie, ile ciotek macie tu. No, siadaj. Ale widzę, że nasze dzieci totalnie nie, totalnie nie, totalnie są za tym, żeby normalnie tutaj spędzić czas. Spoko, może być. Nie uda nam się zrobić jednej rzeczy tutaj, szkoda, trudno. Ej, dwudziesta trzecia, trzeba do domu iść.
Ooh, no.
Fajnie się siedzi, ale trzeba wracać. Niestety. Tup, tup, tup. Tup, tup, tup. Tup, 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 tup.
You
Idź do domu.
Boo.
Do domu. Tak, przełączmy się i przesiądźmy, po prostu będzie szybciej. I ten odcinek chyba będzie najdłuższy. Tak mi się wydaje. Chociaż nie, też ma dwadzieścia dwie minuty, to spoko. Niestety wszystkie odcinki ostatnio mają po dwadzieścia dwie, po dwadzieścia trzy minuty. To taki max. Ale przynajmniej wykonaliśmy to, co chcieliśmy. Mogę być zadowolona. Powiedzmy. Ty. Ty. I ty. Do domu. Ty siku. Ty siku, ręce. Ym, prysznic, spać. Boron do pracy. Ty co? Ty masz chorobę. Trzeba się podleczyć. Biedne dziecko, no ale trudno, takie życie, nie ma łatwo. Mm, tak, gdzie to, gdzie, gdzie, gdzie mam leki? Halo, moje leki, moje leki, moje leki, nie mam leków? Mm, nie ma leków, ojej, to źle. A dobra, mamy jedne leki, spoko, cicho. Będziesz żył. Myślę tak. Weź lekarstwo.
Manu.
Weź lekarstwo na swędziawkę. I czy to by się to zaliczyło, czy nie? Uuu, to się nie zaliczyło. Nie podoba mi się to. Czyżby się zbagowało coś? Znowu z tymi aspiracjami. A która to jest część? To jest tak, to jest dopiero pierwsza. Dobra, to słuchajcie, ja sobie uzupełnię kodem. E, to jak tylko wbiję drugi poziom motorycznych. Chociaż wydaje mi się, że on ma drugi poziom motorycznych. Czy nie ma? Jak to jest? I widzisz, że ma motoryczne na dziesiątym, więc tak, coś się zbagowało. <clears throat> Jedyne, których nie ma, to widzę... <clears throat> to widzę tu yy, umysłowych na dziesiątym. Młoda jest prawie cała ogarnięta. Prawie. Nie. Dawaj.
I gardło mi wysiada, słyszę. Idź siku. I prysznic szybki. <clears throat> Dobra, młody idzie spać. Zuzia idzie spać, Kamil sika, ja się kąpię i kończymy odcinek. To już ja dziękuję za oglądanie. Standardowo łapki, komentarze i subskrypcje mile widziane. Ja jestem Kushina. Dobra, barabara.
Pima.
Co by dobrze skończyć dzień, to barabara na koniec. Halo. Zgłupiałaś? Ja chcę wryczę. Ale przynajmniej będzie awans. No. Będzie awans, jak nic, słuchajcie. Weszło jak masło, pięknie. Co tu jeszcze jeszcze? Bez nas dzwoniła, ale nie zdążyliśmy odebrać. Trudno. Będzie dzwonić jeszcze raz, to odbierzemy. No a tak jak mówiłam, póki co ja dziękuję za oglądanie, łapki, komentarze, subskrypcje mile widziane. Standardowo pamiętajcie, łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał. Ja jestem Kushina, to jest gra The Sims cztery, Kushina z D L C. Trzymajcie się kociaki, ciepło w te dni, ciepło w chłodne. Nie wiem jak jest, bo nagrywam to na zapas. Trzymajcie się i cześć, pa pa. A B.